Myślę, że już.
Witam Państwa w kolejnym odcinku Nutria Style. Dzisiaj jesteśmy bo kurwa na końcu świata z naszymi kolegami z zawodówki dwuletniej. Tym razem zamiast pana Wora jest pan Wojtek, który udaje heteroseksualista, ale tak naprawdę to jest pedał.
Siemanko, nie?
Kierowca Transita Dino, przedstawiciel handlowy.
Hejka.
No i kamerzysta. Tak jest. Dobra, idziemy dalej. Tutaj zobaczysz piękno natury podkarpackiej.
Ale kurwa ślisko.
Pan kamerzysta się wypierdoli. Dobrze.
Stabilizacja obrazu.
Teraz tu uwaga, bo można się kurwa zabić.
Nie by się zabił, kurwa, na lichę by spadł.
Mogę puścić, nie?
Nie, nie puszczę lepiej.
Ale dziura, ja ci pierdolę.
Mogę stać. To myśmy nagle.
Boimy się kurwa, wręcz sramy w gacie, ale kurwa
Ale jest fajnie, adrenalina skacze, nie? Jest dobrze.
dla was, moi widzowie, zrobimy wszystko.
Jest git, 15.
No.
Zobaczymy, jak długo będzie leciał. Raz, dwa, trzy.
Kurwa, teraz obliczając,
To
I on by leciał gdzie?
jakby tak naszego kamerzystę puścić, który waży 105 kilo, pierdolnąłby.
Ej, gałąź.
Ładujemy.
całe drzewo. Hmm?
Ja pierdolę.
No, ja też.
Dobra, chodźcie stąd.
Dobrze, następny odcinek nakręcimy za chwilę
Za chwilę.
Na Solinie.
praktycznie.
Wracałem po przerwie.
Wracamy po przerwie, ale następna konkurencja będzie bardzo ciekawa.